Witajcie moi drodzy! W tym odcinku chcę e, wygłosić swoją recenzję na temat gumeczek Lumbenz. E, więc może przejdźmy od razu do rzeczy. Moim zdaniem gumeczki Lumbenz są po prostu fantastyczne. E, są one dobre na zabicie czasu. E, jeżeli Wam będzie się nudziło w domu, bo nie będziecie mieć co robić w wakacje, polecam właśnie robić bransoletki z gumeczek Lumbenz. No i w zimę też się dobrze spisują, bo możecie je, bo możecie po prostu bransoletki robić i w stylu wiosny, w stylu zimy, w stylu świąt i po prostu tak cały czas robić. Ja mam już swoją kolekcję bardzo dużą i ostatnio co zrobiłam to jest, no akurat to przed chwilą zrobiłam, to jest właśnie nakładka z gumeczek Lumbenz na ołówek lub na kredkę. A więc moim, moim e, zdaniem to jest właśnie dobre na zabicie czasów. Sama robię to w wakacje, bo naprawdę też to już jest wprawdzie ostatni tydzień i chciałam po prostu naprodukować tych właśnie bransoletek, by po prostu mieć w czym chodzić w roku szkolnym. I w roku szkolnym również będę je robiła. Ja się z Wami już, kochani, żegnam. To jest taki krótki filmik, ale no niestety. I ja się z Wami żegnam, a więc... O, może tak. Napiszcie w komentarzach swoje recenzje o gumeczkach Lumbenz. Chęcią je przeczytam. I <laughs> dam łapki w górę każdemu właśnie, każdej recenzji. Ja się z Wami żegnam już, bo nie chcę przedłużać. A więc pa kochani, posyłam Wam buziaczki.